Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na dogrywkę nowej zdrapki Masa Kasy. Zakupiłam z tej samej paczki, ale jedną mam zdrapeczkę z innej paczki. Jest to numer 12. Zobaczymy, czy coś tutaj będzie, czy nie. W każdym razie postanowiłam, że jeszcze raz podejdę do tej zdrapeczki. Chociaż uważam, że premiera nie była taka zła, bo było dwie zdrapki wygrane, ale poszukamy te ekstra bonus i zaczynamy sobie drapać. Tutaj mamy zdrapeczkę z numerem 19, 33, 31 i 12, więc zaczynamy z 19 i szukamy tak 29, 31, 41, 07 i 4. I mamy tak. No i mamy wygraną, kochani, zobaczcie. 11, 32. Mamy drugą wygraną, czwóreczka, super. Mamy trzecią, ale cieszę się. Jakaś perełka mi się tutaj chyba trafiła, ale kto wie, no zobaczymy. 36, 37, trójeczka, 29 i 27. Myślałam, że jeszcze jedna siódemka, ale tak, myślę, że pewnie będzie 20 zł, więc wkład 20 zł. No i zobaczymy, może będzie więcej, może będzie wkład. Tylko mamy 5, mamy 5, mamy 5 i mamy 5, więc mamy 20 zł. Super, bardzo, bardzo się cieszę. Nie wiem, jaka będzie G, G i pewnie jest G. Także no bardzo się cieszę. No pierwsza zdrapka i już mamy, słuchajcie, zwrocik, także super, bardzo, bardzo się cieszę. Kolejna zdrapeczka. <laughs> No super odcinek z numerem 33. Może będzie jakiś plus. O, a czekajcie. Tutaj jeszcze mamy. Jezu, mamy safe i mamy 5 złotych. To można 25? Tak, można 25. Wow, mamy safe, ale się cieszę. No to wiecie, podeszłam drugi raz, żeby znaleźć ten safe. No to znalazłam ten safe i jestem na plusie. No, czego tu jeszcze oczekiwać? <laughs> Bardzo się cieszę. No dobra, zaczynamy. Druga zdrapeczka, zobaczymy. Szukamy 20. No ale się cieszę bardzo. Wow. 40. Ósemka. I jedynka. I szukamy. 37.
17, 18, 13 i mamy jedynkę. Zobaczcie, wow, super. O, mamy, ale będziemy mieli fajny plusik, super. 39, 23, szóstka, 33, zdrapeczka z numerem 33 i 20 <laughs> mamy znowu wygraną. Ale fajna, fajna zdrapeczka. Mamy 5, mamy 5 i bonus. Nie, nie wierzę w to. No nie wierzę w to. Zobaczcie, bonus mamy. I mamy 5. Mamy 15 zł. Można? Można. I słuchajcie, to jest zdrapeczka z tej samej paczki 73, 73. Mamy dwa sejfy. O Jezu, super. Tutaj 15, tutaj 25. Ekstra. Kolejna zdrapka. Bardzo, bardzo się cieszę. Szukamy. 17, 41, 24 i 28. 16, no oboczek. 39, 37, 42 oboczek. No już oboczki zaczynają się. 18 znowu oboczek. 34, 23 oboczek. 29 oboczek. O, 20 i 8. A tutaj, no i mamy arbuza, więc mamy pierwszą zdrapkę pustą, ale i tak naprawdę jestem bardzo zadowolona. I zdrapeczka z numerem 12. Słuchajcie, z innej paczki zobaczymy, czy coś tutaj będzie. Jedynka, 33, kupowane też w innym miejscu, 17 i trójeczka. No i szukamy. Ósemka, 31, czwóreczka. Mamy wygraną! Wow! 17 <laughs> mamy, super. 34, 21, 32, 39, jedynka, mamy wygraną. O matko kochana. Powiem Wam, że jestem 28. Nawet jeśli znowu to będzie piątka, piątka, to i tak się cieszę. 10 zł. 5, 15. Patrzymy. I wisienka. Ale powiem Wam, że 15 zł tu, 15 zł tu, 30 i 25 tu.
55 zł. <laughs> A na zdrapki wydałam 20. <laughs> Jednak bardzo się cieszę, że zrobiłam tą dogrywkę. Jakoś tak miałam takie jakieś przeczucie, a tam na początku tak się zniechęciłam do niej, bo taka czerwona, gwiazdy, coś tam. Ale teraz no jestem zadowolona. Masa kasy tutaj. No pięknie, pięknie. Piękne zdrapeczki mi się tu trafiły. Zobaczymy, jakie tutaj kontrolne. F, F. I tutaj też powinno być F, F. F, F. No pięknie. 30, 25, 50 zł. No bardzo, bardzo się cieszę. Super fajna wygrana. Naprawdę. Myślę, że ta zdrapka będzie jedna z moich ulubionych zdrapek, jeśli chodzi o zdrapki za 5 zł. No bo fajnie, fajnie, że dała wygraną. No, nie, no co tu dużo mówić. <laughs> I nie wiem, jakoś tak się cieszę, że nie mogę sobie ten, ale powiem Wam, że zapaliłam sobie tutaj świeczkę, którą samą sobie zrobiłam i ona mi tak, wiecie jak to jest, no taki dźwięk daje, jakby się w kominku paliło. Nie wiem, może mi szczęście to przyniosło. Bardzo się cieszę. Jeszcze raz Wam dziękuję za oglądanie, za subskrypcję, bo zauważyłam, że jest dużo nowych, fajnych osób. Przepraszam, jeśli coś tam ktoś nie widzi, no ale no nie da się tak czasami ustawić kamery i tak dalej, żeby było wszystko widać. No ale w każdym razie jestem zadowolona, że jesteście. Bardzo mnie to cieszy. Jeszcze chciałam przypomnieć, że na kanale Moje Życie w Polsce jest rozdanie. Jak wybiję 3000 subskrypcji, to będzie losowanie, tylko trzeba się wpisać tam pod filmikiem konkursowym, wyrazić swoją chęć, że chcecie brać udział, wpisać tam hasło. No i zasubskrybować kanał, no bo to jest dla subskrybentów rozdanie. No i co, kochani, bardzo, bardzo jeszcze raz Wam dziękuję. Pozdrawiam, miłego dnia, wieczoru, kto kiedy ogląda. No ja po prostu się cieszę ogromnie. Będzie co na pomnożenie, na kolejne zdrapeczki. No naprawdę bardzo rzadko tak jest, że coś tam fajnego się wygrywa. No i tu proszę, nowa zdrapka i tak pięknie dała wygraną, także no super, bardzo się cieszę. Pozdrawiam, buziaczki, pa pa!